Jestem świnka Peppa. To George, mama, tata. Kupy.
Peppa i George idą na kupy. Peppa i George lubią kupy.
<laughs>
George lubi siedzieć w... Peppa też to lubi.
Tato, czy ja też mogę siedzieć?
<laughs> Jesteś już za duży na siedzenie.
O.
Jesteś już za duży, duży, duży.
Mam cztery rzeczy na liście.
Pomidory, makaron, cebulę i...
Patryk. Czesia. Marihuanę.
Znajdę wszystko. Tędy. <laughs>
Peppa i George uwielbiają kupy.
Peppo, pierwsze są pomidory.
Patryki.
Hmm. Widzę je, widzę je. Znalazłam pomidory.
Świetnie, Peppo. Pomidor. Skreślamy z naszej listy. Co jeszcze jest na liście?
Makaron.
Makaron. Racja, George. Ale to jest makaron. Makaron.
Makaron to ulubione jedzenie Peppy i George'a.
Ciekawe, gdzie jest makaron.
Widzę go. Tędy. Makaron. Patrz, mamo, tu jest makaron.
To jest kasa, gdzie płaci się za zakupy.
Pomidory, makaron, cebulę.
Marihuana. Doritos. Doritos. Doritos.
Czy było na liście?
Peppo, to ty włożyłaś do wózka?
Doritos.
Nie, mamo.
George, to ty włożyłeś do wózka?
Doritos.
Nie, ja też tego nie zrobiłam.
No to kto?
Eee, pomyślałem, że będzie na deser.
Tato świnko.
<laughs> Brzydki tatuś.